Czyta autor Justyna Kubica. Ach, ten Charles. O pijanej poezji gniewnego drania. Seksistowski cham, hobbystyczny alkoholik, zgorzkniały satyr, pisarz z prostym i nieprzekłamanym podejściem do życia, poeta niestroniący od kobiet, a już zwłaszcza tego najgorszego sortu, zaliczany do pokolenia Beat Generation, awangardowy ruch literacko-kulturowy powstały w erze powojennej. Człowiek prozaicznego marginesu, sceptyczny outsider. Ot Charles Bukowski w pigułce. Poznałem geniusza. Poznałem dziś w pociągu geniusza. Miał 6 lat. Usiadł obok mnie i kiedy pociąg wyjechał nad wybrzeże, zbliżyliśmy się do oceanu. I wtedy spojrzał na mnie i powiedział: to jest brzydkie. To był pierwszy raz, kiedy to sobie uświadomiłem. Nazwisko Bukowski może od razu nasuwać myśl, że znany z braku skrupułów pisarz mógł mieć polskie korzenie i niewykluczone, że nawet jest w tym jakieś maleńkie ziarno prawdy. Jak to się zaczęło? Prosto i romantycznie. Pewien amerykański weteran I wojny światowej poznał niemiecką emigrantkę z Gdańska i to właśnie owocem ich związku był nieprzeciętny Charles Bukowski. Lecz to wszystko można przeczytać na Wikipedii, a jego życie i twórczość są dużo ciekawsze. Co więc może być ciekawego, a raczej inspirującego i pociągającego w starym szowiniście, który, jak sam mówił, marzył tylko o tym, aby mieć na kredensie więcej niż jedną butelkę piwa? Być może wszystko. Dla niektórych będzie to fakt, że potrafił ze zwykłej pracy listonosza wynieść tyle przemyśleń i doświadczeń, aby napisać porywającą książkę o samym sobie, a także o biurokratycznym absurdzie instytucji pocztowej, urzędniczych nonsensach, świecie pełnym zachłanności. Inni natomiast zachwycą się jego bezpośrednim komentarzem w wierszu, gdzie wulgaryzm staje się środkiem stylistycznym, a skrótowość najszerszym opisem. Wciąż jednak pozostaje pytanie, dlaczego ludzie go czytają? Piracka literatura Bukowskiego jest spojrzeniem na świat bez cenzury, jest ujrzeniem niezmienionego odbicia w czystej i spokojnej tafli wody. Brak tu zawrotnej kariery, którą osiąga się przed 30 w towarzystwie propagowania swojego idealnego życia na Instagramie. Nie znajdzie się w niej poukładanej, pełnej nieskażonej miłości rodziny, gdzie mąż, jako głowa domu, wraca z pracy, całuje pięknie pachnącą żonę, wita się z dziećmi o pyzatych policzkach, a po pysznym obiedzie kosi i tak idealnie już przyciętą trawę. Czytając, przeżyjemy po prostu życie kogoś, w kim znajdziemy cząstkę samych siebie. Miłość to forma uprzedzenia. Kochasz to, czego potrzebujesz. Kochasz to, co poprawia ci samopoczucie. Kochasz to, co jest wygodne. Jak możesz twierdzić, że kochasz jednego człowieka, skoro na świecie jest 10 tysięcy ludzi, których kochałbyś bardziej, gdybyś ich kiedyś poznała, ale nigdy ich nie poznasz? Bukowski był przede wszystkim typem buntownika. Buntował się przeciw światu, całym sobą. Choć sam był szarym człowiekiem, buntował się przeciw wszystkiemu, na co narzekali zwyczajni ludzie, którzy nie mieli jednak odwagi się sprzeciwić, a walczył tym, czym potrafił najlepiej władać – słowem. Sceptycznym okiem obserwował świat z punktu widzenia każdego z nas, każdego pojedynczego atomu, który składa się na cały organizm zwany ludzkością.
Dlatego twórczość Bukowskiego może trafić do serca przypadkowo wyłowionej z tłumu persony. Nie był nikim z daleka czy obok, nie był kimś wyższym czy niższym. Był jednym z nas, widział to samo, co my. Był samotny jak wielu innych. Cierpiał jak każdy z nas chociaż raz w życiu. Odczuwał smutek tak samo jak wszyscy. W obecnych czasach, przy panujących niepisanych zasadach, proza Bukowskiego powinna zostać okrzyknięta wynaturzeniem literatury, obrazą dla wielu osób, grup, ideologii. Poeta jednak nie trudnił się afrontem, a burzeniem murów, które dotychczas tylko rosły. Łamał tabu, którego do teraz jest zbyt dużo. Uświadamiał ludzi z problemami, nieszczęśliwych, załamanych czy zagubionych, że jest takich osób więcej i że nie ma się czego wstydzić. Charles Bukowski przeżył 74 wiosny. Przez te wszystkie lata z powodzeniem uwodził kobiety i czytelników na całym świecie, niejednokrotnie samemu sobie w tym czasie nie radząc. Jego słowa wciąż słychać, one wciąż żyją. I choć można pamiętać go jedynie jako awanturnika, skandalistę, drania i buntownika, to potrafił on przekonać kolejne pokolenia, że jako pisarz po prostu nie miał sobie równych, bo otwarcie mówił to, o czym wcześniej nawet nie szeptano. Wykrzykiwał to, o czym wcześniej nie śmiano nawet pomyśleć. Znajdź to, co kochasz i pozwól się temu zabić.